Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie, z tej strony Maria.
Cześć, dzień dobry, Michał.
Od dwa tysiące trzynastego roku prowadzimy wspólnie firmę Agni, czyli Ajurweda zrozumiale i dostępnie, a dzisiaj, czy od nowego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego prowadzimy cykl takich wspólnych nagrań na temat ajurwedyjskiego stylu życia. I dzisiaj będziemy opowiadać Wam o tym, jak wygląda w naszym życiu dwanaście nawyków. Może na początek powiem, że dwanaście nawyków to są nawyki, które leżą u podstaw rocznego programu online Rok z Ajurwedą, gdzie każdy miesiąc poświęcony jest jednemu z tych nawyków. I więcej o, o tym, na czym one dokładnie polegają, czemu są wartościowe, czemu służą, więcej informacji możesz znaleźć albo w tym kursie, albo na naszej stronie internetowej. A w tym nagraniu opowiemy, jak to wygląda w naszym życiu. Bo często pytacie o to, Maria, Michał, no dobrze, uczycie ajurwedy, opowiadacie o tym, jak ważne jest picie, nie wiem, obiad, picie wody, obiad, kontakt z ciałem, regularna aktywność fizyczna, a jak to wygląda u nas. Więc dzisiaj po kolei, zaczynając od pierwszego nawyku, jakim jest rytm okołodobowy i rytm sezonowy.
Mhm. Co chcesz powiedzieć?
<laughs> Co chcę powiedzieć? Przede wszystkim y, zaczęłabym od tego, że faktycznie jak popatrzymy na sezony, na pory roku, to y, widać w, w naszym odżywianiu to, że one się zmieniają. Czyli jak przychodzi jesień, to ty, Michał, intensywnie kisisz zakwas w ilościach hurtowych, kapusta kiszona i te różne takie rzeczy, które są późno jesienno-zimowe i one są obecne w naszym jadłospisie, a potem kompletnie znikają, bo przychodzą inne pory roku i tą sezonowość bardzo mocno w naszej kuchni widać.
Kiszę, marynuję. Mhm, ale też widzimy tą sezonowość w gotowaniu, że latem nie gotujemy długich zup rozgrzewających, bo robimy lekkie zupy, takie przyjemne do jedzenia. Zimą pieczemy w piekarniku, latem tego unikamy.
Mhm.
Latem pijemy soki, jemy owoce, zimą tego unikamy. Latem zbieramy owoce z naszych i warzywa z naszych działek, a zimą zjemy to, co jest zimowe i przechowujemy. I tak samo jest z tym rytmem dobowym. Wiemy, że zimą się trudniej wstaje i mamy większy dystans i, i taką um, współczucie dla siebie, jak po prostu sobie poleniuszkujemy rano i, i pośpimy, bo zima sprzyja długiemu snu.
Mhm.
Za to latem po prostu jak skowronki budzimy się o piątej rano, bo się nie da spać, bo już tak jasno.
Mhm.
Więc ten rytm dobowy i ten, ta sezonowość u nas jest bardzo taka naturalna. Ona się stała naturalna, ponieważ obserwowaliśmy naturę i zobaczyliśmy, że jaki jest sens jedzenia truskawek zimą.
Jaki jest sens spania do południa latem, jak dzień jest, dzień jest taki długi, można go rozpocząć, a wkrótce będzie zima i ten dzień będzie nam uciekał.
Mhm.
Więc dla nas to jest tak normalne, że zimą sobie dajemy trochę więcej luzu, a latem pozwalamy na większą aktywność.
Mhm. I to też jest ten rytm, czy to okołodobowy, czy sezonowy, jest czymś, czego uczymy nasze dzieci. Czyli na przykład jak um, zaczynają się już takie późne jesienne, y, późno jesienne dni, kiedy jest drzysto, zimno, wilgotno, to y, z menu naszych dzieci kompletnie znikają jogurty, banany, czyli rzeczy, które wychładzają, które podnoszą element kafy.
Pada. Lody.
I dzięki temu, podczas gdy dzieci wokół chorują i albo słyszymy, że znowu któraś tam dziewczynka jest chora, albo rodzice nam się skarżą, że dzieci praktycznie od jesieni do marca cały czas są chore, to nasze dzieci chorują bardzo rzadko, a jak chorują, to chorują krótko.
Jak to mówią rodzice, dzieci chodzą zasmarkane.
Dzieci chodzą zasmarkane właśnie, że mają zatkane nosy, że zapalenia, oskrzeli.
Ale bardzo lubią na śniadanie jeść jogurt.
Ale właśnie nie ma, nie widać tej sezonowości w diecie i potem wychodzą konsekwencje podnoszenia sobie kafy, bo to, bo to dosyć szybko wychodzi, jak się, jak się zaczynamy interesować ajurwedą, że dzieciństwo jest okresem, który wzmaga kafę, czyli wszystkie dzieci są wtedy bardziej podatne na czynniki, które podnoszą kafę, a kafę podnosi to, co jest zimne. Nabiał jest tutaj w ogóle i zimny, i jemy go na zimno, i podnoszą je takie rzeczy właśnie typu mąka, typu banany, typu różne takie zapychające przekąski, którymi bardzo łatwo dzieci zająć. Więc ten rytm sezonowy przekłada się na nasz dobrostan, bo jak dzieci są zdrowe, to też jest łatwiej pod wieloma względami być rodzicami i ta jesień, zima i wiosna nie jest dla nas takim ciężkim okresem, jak dla wielu rodziców, którzy nie łączą odżywiania sezonowego z chorobami swoich dzieci. I z, i z tej strony rytmu okołodobowego znowu. Pamiętam, że jak dzieci były małe, to niezależnie od tego, gdzie byliśmy, bardzo dbaliśmy o tą godzinę, w której kładliśmy je spać. I to wiadomo, że na różnych etapach życia to było, to była, czasem była ósma, <laughs> potem dziewiąta, a bywało, że i dziesiąta, ale to nigdy nie była jedenasta, dwunasta albo pierwsza w nocy. Mnie się zdarzało widać, widzieć rodziców z takimi dziećmi przebodźcowanymi, trochę zagubionymi, oglądającymi bajkę o dwunastej w nocy, bo rodzice jeszcze dalej rozmawiają, bo jest jakiś, nie wiem, Sylwester czy jakaś inna impreza.
Ognisko.
Natomiast u nas to zawsze było tak, że niezależnie czy to były wakacje, hotel czy wizyta u rodziny, staraliśmy się jakoś tak domykać ten dzień dla dzieci, czasem to domykanie trwało pół godziny albo godzinę wyciszania się, żeby one faktycznie poszły spać najpóźniej o dwudziestej drugiej.
I widać było, jak ten rytm okołodobowy daje nam szansę na zachowanie takiego większego zdrowia psychicznego. Po prostu dzieci szły spać, a my mieliśmy i jeszcze ten kawałek wieczoru dla siebie, albo Michał miał, bo ja często po prostu w takich sytuacjach usypiałam z dziećmi. Życie towarzyskie toczyło się dalej, ale my mieliśmy ten rytm okołodobowy uszanowany.
Z jedzeniem sezonowym to też jest częste pytanie u, u moich klientów, jak się z nimi spotykam już na żywo, latem jak tutaj są zjazdy i ludzie do niej przyjeżdżają, no, że mają trudną z, z tą sezonowością, że tak lubią pomidory, że jedzą je cały rok, albo tak uwielbiają jogurt, że nie mogą go przestać jeść. Ja wtedy często mówię, ale jak właśnie zobaczysz na tą sezonowość, jak, jak sobie to podzielisz, to po pierwsze żadne ci się nie nudzi. Jak przychodzi okres na truskawki, to może te truskawki jeść na wiele sposobów. Jak przychodzi okres na szparagi, to jesz je non-stop. Jak przychodzi zima i jest dynia, to już tyle przepisów na dynię. Po co jeść zupę dyniową? Ale ja ją tak lubię. Ale po co ją jeść latem? Zobacz, ile jest dookoła różnych rzeczy. Skorzystaj z nich wszystkich. Też ta różnorodność, którą nam daje natura, bardzo ma istotny wpływ na nasze zdrowie, ponieważ rzeczy korzenne, rzeczy zimowe, rzeczy pieczone, one rozgrzewają i budują nasze ciało, są budulcem, żeby utrzymać nasze ciało w mocnej formie, żeby je zbić, ponieważ idzie zima, idzie zimny okres, trudny okres, musimy wzmocnić nasze ciało. Natomiast latem nie musimy jeść tak rozgrzewających rzeczy, nie musimy grillować tak co drugi dzień, nie musimy jeść tyle mięsa, nie musimy tyle, tyle pieczonych rzeczy. Możemy właśnie jeść więcej owoców, to jest czas na rasajany, czyli takie odżywcze jedzenie, które ma dużo lekkości w sobie, witamin i takiej witalności. To jest czas na jagody, jeżyny, czereśnie, maliny, porzeczki i tak dalej, i tak dalej. Przecież nie zimą. To jest wychładzające, to jest orzeźwiające i pobudzające nasz apetyt, przyspieszające nasz metabolizm. Natomiast wiosną to jest czas na radykalną zmianę w naszym, w naszym życiu, żeby po tej zimie, gdzie było dużo ciężkości, że jak jecie mięso, to było mięso, jak były piekarniki, cały czas rozgrzewaliśmy się, to teraz czas, żeby ten balast zrzucić, ponieważ za chwilę będzie lato i musimy wyglądać pięknie, młodo, czuć się świeżo, czuć się lekko, więc to jest czas na oczyszczanie naszego organizmu, to jest czas na zmianę konkretnie naszej diety i po tej zmianie znowu przychodzi lato i wtedy możemy się odżywiać, szaleć, wieczorami spędzać ze znajomymi czas i cieszyć się każdą truskawką.
Mhm.
Mm.
Więc sezonowość jest bardzo istotna. I tak samo jak popatrzymy na dzieci, dzieci też bardzo lubią sezonowość, bo znowu się spotkałem, ale moje dzieci uwielbiają jeść jogurt. No dobrze, może uwielbiają jeść jogurt, ale czasami im nie służy, szczególnie jesienią i zimą. Ale jogurt nasze dzieci uwielbiają, kochają jogurt. Jak zaczyna się okres ciepły, to one po prostu możemy jeść jogurt, możemy jeść lody, super! I one w wielu wariacjach je jedzą. Natomiast jak przychodzi jesień i zima, przychodzą jedzenie, którego latem nie jedli. To są, pie- to są kasze, to są wanilie, to są pieczone rzeczy i one odkrywają te smaki. Więc ta różnorodność u nich jest i one nie mają tej, tej mm, monotonii w diecie.
Bardzo ciekawe jest też to, że jeśli rodzic zdobędzie tą wiedzę ajurwedyjską o rytmie sezonowym czy o rytmie okołodobowym, to może dzieci w tą wiedzę wprowadzać, a one chłoną, bardzo chłoną, bo mm, jak są małe, to są ciekawe świata, mają mnóstwo pytań i przyjmują to, co im przekażemy. Więc jak, jak uzasadnialiśmy, tłumacząc dzieciom, czemu nie jemy jogurtu, to mówiliśmy im, bo jogurt wychładza organizm, wychładza ciało, będzie ci jeszcze zimniej w rączki, w nóżki, w nosek, będziesz mieć zatkany nos, zobacz, co się, co się, co się wydarzy. Tłumaczyliśmy im to, ale nie na zasadzie straszenia, tylko na zasadzie pokazywania przyczyny i skutku. Co się dzieje, jeśli, jeśli wprowadza się coś, co jest zimne, co jest prosto z lodówki w, do otoczenia, które też jest zimne i też nas teraz właśnie trenuje chłodem i wilgocią. I to było dla mnie bardzo ciekawe, jak potem dzieci same zaczynają komentować i na przykład jedziemy do takiej zaprzyjaźnionej cukierni, w której bywamy cały rok i która też jest najlepszą na Podlasiu lodziarnią. I te lody tam stoją cały rok, ale nasze dzieci jedzą te lody dopiero gdzieś od maja i kończą koło października.
I my im nie zabraniamy jeść lodów.
Nie zabraniamy, ale im tłumaczymy, słuchajcie, to nie ma sensu, bo to będzie tak i tak i tak. I potem obserwuję, jak, jak dzieci patrzą na przykład na jakieś tam, Jagódka patrzy na jakiegoś chłopca, który wchodzi cztery lata czy pięć, jest styczeń. Najpierw jest taki kaszel kafowy, taki mokry, <coughs> tutaj w ogóle katar z nosa, buzia zaczerwieniona i liże loda. I Jagoda tak na mnie patrzy i mówi: mamusiu, chyba im nie powiedzieli o tym, że lody nie są dobre, jak się ma taki kaszelek. One też zaczynają um, używać tej wiedzy w swoim, w swoim otoczeniu, w swoim doświadczeniu i to um, zaczynają być jakby Partnerami do tego rozumienia świata według ajurwedy, czyli to przestaje być już dłużej wiedza narzucana z góry, a zaczyna być taka wiedza, z której one mogą czerpać i wybierać. Jasne, że jak są pod naszą, pod naszą, że tak powiem, decyzyjnością, to nie jest tak, że Jagoda mówi, o, wysłuchałam cię, ale jednak decyduję zjeść loda, bo nie kupimy jej tego loda w styczniu. Niemniej jednak ten i te ileś lat takiego rozumienia, czemu właśnie w ten sposób się odżywiamy, czemu pewnych rzeczy nie jemy, a inne jemy, zaprocentuje, mam nadzieję, w jej dorosłym życiu, kiedy sama będzie decydować już w pełni o swoich nawykach i o swoim stylu życia. I podobnie jest z rytmem dobowym, też z rytmem dotyczącym posiłków. Często wraca ten temat jedzenia słodyczy, czy jedzenia słodyczy właśnie, nie wiem, na śniadanie. Jak mówię słodycze, to mam na myśli takie rzeczy jak naleśniki z nutellą, bo to tak naprawdę upraszczając jest słodycz. Albo jedzenia jakichś słodkich kolacji. I tutaj też tłumaczymy dzieciom, że jest pora, w której jemy słodkości, słodycze, nawet takie jak naleśniki z nutellą. Oczywiście robimy te naleśniki sami, a Nutella to jest tak naprawdę bardzo dobry krem a la Nutella od jakiegoś lokalnego wytwórcy, ale to nie jest coś, od czego będziemy zaczynać każdy dzień i to na pewno nie jest dobre na kolację i tłumaczymy im, z czego to wynika. I potem faktycznie widać, że od czasu do czasu takie rzeczy mogą się zjawić, tak jak zjawiają się różne wyjątki, ale z, jakby z reguły jemy, odżywiamy się, czy żyjemy, czy śpimy zgodnie z tym rytmem okołodobowym i to dotyczy całej naszej rodziny i wszyscy w tym bierzemy udział, mniej lub bardziej um, właśnie tak świadomie, bo wiadomo, że dzieci do pewnego momentu rozumieją, a, a pewnych rzeczy już nie, jednak są zapraszane do tego, żeby rozumieć na tyle, na ile rozumieją i faktycznie kultywować ten styl życia. No, wygląda na to, że rytm dobowy i rytm sezonowy okazał się bardzo obszernym tematem, także dziękujemy Wam bardzo serdecznie za uwagę. Jak macie pytania albo komentarze, dajcie znać i zapraszamy do kolejnych odcinków naszych rozmów o ajurwedzie.
Dzięki, cześć.